Witamy wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj warsztaty zdobienia choinki. Nasza choinka nie jest jeszcze kompletna. Ma na sobie ozdoby stworzone z makaronu. Dzisiaj będziemy zajmowali się w dalszym ciągu ozdobami z takich drewienek.
Dokładnie. Dziś pokażemy, jak można wykorzystać to, co znajdziemy w lesie, ponieważ Ewelina podczas któregoś spaceru zadzwoniła do mnie i mówi: wiesz co, mam fajny patyk, można by z tego coś pokombinować, więc wykombinowałyśmy, angażując jej męża w to, żeby nam to pociął, wykombinowałyśmy, że zrobimy takie naturalne ozdoby choinkowe. Więc tak naprawdę nie trzeba dużo. Mogą być kredki, farby, mazaki i dużo, dużo zapału do pracy. Potrzebujemy też właśnie kogoś, kto potnie nam takie plasterki drewniane. Chociaż ostatnio chodząc przez sklep budowlany znalazłam takie plasterki mniejsze, większe, więc można je również zakupić. Oczywiście potrzebujemy zrobić dziurkę, żeby powiesić to na naszej choince. I tym razem wymieniamy pistolet klejowy na takie coś bardziej robiącego hałas. No i musimy przewiercić, żeby nie było, że nie wiercimy, więc albo poproście kogoś, kto Wam to przewierci, albo o, widzicie, tu mamy taki jakiś nieprzewiercony, albo przewierćcie sami, tylko pamiętajcie, żeby, o, ten się w miarę szybko, proszę, przewiercił.
Dzięki.
Podłożyć coś, co by nie przewiercić stołu. Idzie to szybko, sprawnie, więc dobra. Kilka mamy przewierconych, deskę i narzędzie do wiercenia odkładamy i zabieramy się do pracy. Możemy naprawdę zrobić przeróżne wzory, bałwany,
Ja zajmę się dzisiaj kolorowaniem w taki sposób.
takie gwiazdeczki, płatki.
Taki płatek śniegu czy gwiazdka sobie pokoloruję.
Ja mogę robić bałwanki. No to co, zabieramy się Do malowania. Przydadzą nam się farby, tak jak mówiłam. Fajne są też takie mazaki akrylowe. Je trzeba tak aktywować poprzez potrzęsienie i poprzyciskanie troszeczkę w twardą powierzchnię i wtedy fajnie maluje się nimi jak farbami, a troszeczkę wygodniej, bo nie pędzlem, tylko mazakiem. Ale tak jak mówię, możemy wykorzystać kredki, możemy wykorzystać tak naprawdę to, co mamy, nie musimy kupować czegoś specjalnie, bo to nie o to chodzi, żeby wydać dużo pieniędzy, tylko żeby zrobić coś fajnego.
To są takie akrylowe, tak? Jakby pasty w takich tubkach też można wykorzystać je do kolorowania. Dobrze, to ja...
No to co, pędzelki w dłoń, zabieramy się do pracy.
Tak.
Ja tutaj zrobię też
Ja sobie wezmę tutaj białą.
podłoże niebieskie, żeby później mi troszeczkę wyschło, bo wiadomo, że jak nakładamy kolejne warstwy, to musimy to przygotować wcześniej. Tu już kilka wzorów przygotowaliśmy. Dobra. Ok. Chociaż chyba wygodniej jest właśnie tym pisakiem wychodzi trochę cieniej.
Pisakiem chyba właśnie.
Można też sobie wzór nanieść ołóweczkiem delikatnie. Ołówek zostawia taką delikatną warstwę szarą. Pamiętajcie, żeby to troszkę oczyścić z tych drobinek, bo inaczej będą nam się przyklejały do pędzelków. To co? Ja może Wam pokażę, jak wykonać takiego misia. Bardzo prosto. Malujemy kształt misia. Szkoda, że nie da się tego przybliżyć, ale poradzimy sobie. Widzicie, te mazaki aktywuje się w taki sposób, że trzeba je tak poprzyciskać.
Jeżeli ktoś zna, wie jak używać korektora takiego w pisaku, to jest podobnie właśnie.
O właśnie.
A ja troszkę przybliżę właśnie, żeby pokazać.
Można by użyć do tego korektora. Bardzo ciekawe. Dzisiaj je się tak, taka biała farba z tego wychodzi. Wtedy można ładnie pokryć te drewienko tą farbką. Dobra, ten misiu będzie troszkę chyba chudszy. Uszka misia. O, widzicie? Ale tak jak mówię, można to zrobić pędzelkami. Tu jeszcze mu trochę podniesiemy, nie? Mamy też niebieski mazak, który stworzy nam nocne niebo.
Do tego potrzebny nam będzie jeszcze sznureczek, najlepszy taki jutowy, grubszy, który przełożymy przez dziurkę i zawiesimy na naszej choineczce. Naprawdę kształty mogą być przeróżne, zależy to od Waszych pomysłów, pomysłów dzieci. Oczywiście można to również podarować komuś w prezencie. Można napisać imię. Na przykład, zobaczcie, tu mamy świetne bałwany. Możemy napisać imię, możemy napisać Wesołych Świąt, a jeśli nie na choinkę, możemy to przywiązać jako wizytówka do prezentu świątecznego. Czy pozawieszać sobie gdzieś na przykład na parapecie na kwiatuszki. Dobra, tło jest. Idzie to bardzo szybko. Kilka płatków śniegu. Oczka, buzie i gotowe.
Myślę, że jako prezent to na pewno będzie przez kogoś doceniony.
Dokładnie.
Nasza praca.
Co potrzebujesz?
Ja białego pisaka sobie teraz wezmę.
Najfajniejsze są, a ja szukam szarego. Najfajniejsze są prezenty, które są niepowtarzalne, które są robione własnoręcznie, bo wiadomo, że oprócz tego, że dajemy coś w prezencie, to w tym prezencie ukryte jest serducho, które włożyliśmy w wykonanie tej pracy. Więc myślę, że będzie to znacznie lepszy prezent niż kolejne skarpetki dla dziadka. Możemy jeszcze na przykład, żeby mieć cieńszy mazaczek i nie korzystać z pędzelków, które na przykład troszeczkę nam, no trochę nam nie grają, bo faktycznie pędzelkami trzeba bardzo delikatnie to robić i bardzo tak, jest to bardzo pracochłonne i nie każdy ma tyle cierpliwości. To można wziąć mazak i pomaczać go w farbie. Wtedy mamy troszkę cieńszy pędzelek z tego i wtedy troszkę łatwiej się... O, buźka mi się tu rozlała, to zrobimy mordkę taką ciapkatą.
Jak coś nie wyjdzie, nie ma problemu.
Można zamalować i sobie drugi raz zrobić, ale myślę, że nawet taki rysunek, który myślimy, że nam nie wyszedł, i tak będzie piękny.
Zobaczcie, jest trochę inny ten misio, ale myślę, że wygląda całkiem nieźle.
Piękny. No i gwiazdka.
Gwiazdka. Z drugiej strony jest choinka.
<laughs> Z drugiej
Możesz pokazać, też jest bardzo prosta.
strony jest choinka.
Więc kolejny wieczór możemy zagospodarować tworząc. To ja idę teraz hurtowo z bałwankami. Mam tu kilka wyciętych już bałwanków.
Pingwinek. Okej.
Bałwanki też bardzo prosto, bo myślę, że nawet najmłodsze dziecko jest w stanie sobie z tym poradzić.
Tak, ja sobie też
Co tu mamy? Białe. Można po prostu tylko
Ja sobie
zamalować te całe drewniane kółeczko białą farbą.
niebieski.
Niebieski musisz wymieszać, bo on jest taki oleisty troszkę. A, dobra, to jak chcesz niebieskim, to masz ten.
Dobra.
Jak nie ma chusteczki, to można zawsze tutaj trochę osuszyć ten pędzelek. Dobra. Albo właśnie weź może ten mazaczek, chyba że chcesz całe tło.
Całe tło będę sobie robić, ale sobie zaraz mi się to wymiesza. Nie ma problemu.
No właśnie coś takie się rozwarstwiła ta nasza farba.
O, teraz będzie lepiej. Już bardziej wymieszany.
Trzeba tą farbę tak biały jeszcze. Mogą być to też takie zwykłe szkolne farbki. Mówię to. Wykorzystajmy to, co mamy. A pieniążki zostawmy na coś innego.
Tak.
Dobra, to już przygotowane. Można sobie na przykład troszkę wcześniej zrobić te tła, w zależności od wzoru, bo one troszeczkę muszą przeschnąć.
Ja sobie właśnie zostawię. Ja sobie wezmę jeszcze jedną. I będę robić sobie bałwanka.
Można zrobić Mikołaja, nakładając na przykład czapeczkę taką czerwoną. Czasami w domu odkłada się różne tak zwane przydasie. Ja przynajmniej tak robię, żeby później wykorzystać wszelkie wstążki.
Wszelkie wstążki, wstążeczki, kokardeczki dokładane do prezencików, do bukietów. Na pewno się przydadzą i zostaną wykorzystane. Dobra, moje węgliki już są. A, takiego robisz bałwanka?
Takiego podobnego właśnie.
Takie bałwanki. Cały bałwanek, nie tylko jego głowa. Ja tutaj muszę dać trochę różów na policzki naszego. Jak tak policzki można też zrobić troszkę rozmazując. Ła, ten to będzie policzkowy, to chyba będzie pani bałwankowa.
<laughs>
No ten to ma trochę za mocne poliki, ale przecież skoro jest bałwan, to musi być też pani bałwankowa. Tak sobie myślę. A one wcale nie muszą być idealne. Dobra, później to umyjemy. I co jeszcze? Czerwone nosy. Można by to troszeczkę przeczekać dłużej, ale chcemy Wam pokazać po prostu, że można coś zrobić fajnego, a nie trzymać Was tutaj w nieskończoność. Te marchewki trochę krzywe. No, ale myślę, że takie bałwanki zrobione dosłownie w parę chwil będą fajnie prezentowały się na choince świątecznej. Można też z drugiej strony tego samego krążka zrobić jakiś fajny, ciekawy rysunek. Można zostawić to w takim stanie jak jest, czyli takie surowe drewienko. Oczywiście sznureczek musimy przewlec przez dziurkę, związać tak, żeby się nie rozwiązało i gotowe. Myślę, że to jest fajny sposób na to, żeby spędzić czas. Nie tylko z dziećmi, ale również z dorosłymi, więc warto sobie przeznaczyć jeden wieczór na to, żeby zrobić coś niepowtarzalnego.
Proszę. U nas tutaj cała grupa bałwanków przygotowana na święta. Można to związać w taki sposób, że robimy tylko wstążeczkę czy jakąś kokardkę, a jeśli to zwiążecie na dole przy tym drewienku, zrobicie taki słupek i ściągniecie go bardzo, czekajcie, mocno na dół, to wtedy troszeczkę inaczej to drewienko będzie się układało, a tu można też związać na tak zwany węzeł płaski. Albo najzwyklej w świecie przewiązać. Jeśli nie macie sznureczka, mogą być to niteczki albo jakieś wstążeczki. Tak jak mówię, co mamy, to wykorzystujemy. To co tu jeszcze musimy przywiązać miśki. A jak tam twój bałwanek? Ale super.
Mój bałwanek już jest skończony.
Byleby się utrzymał do świąt.
Tak. <laughs>
Niech już za oknem będzie biało, a nie szaro, buro i ponuro.
Myślę teraz nad tym, tylko że chyba jeszcze muszę poczekać, aż mi wyschnie ta farba.
No, troszkę za mocno. Proszę, misio. Zobaczcie, jak to szybko idzie.
Biała. Jeszcze troszkę białej i pomaluję pędzelkiem.
Ja nawet wzięłam kredki, zwykłe kredki ołówkowe i myślę, że bez problemu też można takimi kredeczkami proszę, sobie pomalować czerwona na przykład. Co byśmy mogli zrobić? Możemy zrobić też takiego śmiesznego Mikołaja. Na przykład, czekajcie, bo z mazaków akurat nie ma. Ale jeśli zamalujemy jakąś taką grubą kartką, może efekt nie jest taki jak przy mazakach czy przy farbach, ale możemy nawet łączyć i mazaki, i ołówki, i farby. Jak nam wygodniej, jak nam lepiej. To wcale nie będzie flaga biało-czerwona, ani czerwono-biała. To będzie głowa Mikołaja.
Może zrobimy temu Mikołajowi taką bordową czapkę, będzie wtedy bardziej wyrazista. No i wyszedł nam różowy Mikołaj. Czekajcie. Taki też może być. I co?
Dobra, ja sobie jeszcze wezmę na czarnym.
A tu mamy misia, którego zaczęłam robić i w końcu jakoś poszedł na bok. Już ci daję czarny.
Nie, nie, ja wezmę sobie na razie biały.
Grubszym mazakiem. Można mu też przymocować uszka z papieru albo z takich drucików. Idziesz w bałwanka?
Tak.
To ja może tu.
Zrobię sobie głowę bałwanka.
O. Pamiętajcie, żeby otrzepać te wiórki, które zostają. A ja może na takim zwykłym zrobię gwiazdeczkę. Chociaż chyba jeśli tło jest pomalowane, to wychodzi to ciekawiej. Bardziej jest widoczne.
Z takiej samotnej gałęzi, która leżała gdzieś w lesie, mamy piękne ozdoby na choinkę.
<laughs> Oczywiście ta gałąź sobie leżała, nikt nie niszczył drzew.
Oczywiście, że tak. Znaleziono podczas spaceru w lesie, pocięta. I oto mamy takie piękne ozdoby. Można by robić i robić, nie? Na zimowe...
No trzeba było zbierać mniejszą gałązkę.
<laughs> Na zimowe wieczory fajne zajęcia.
W sam raz, więc można zrobić. Do wyboru, do koloru. Kształt jest określony. Można na przykład też zrobić coś takiego ciekawego, zaraz Wam pokażę, że narysować na tym drewienku bombkę. Jaką tą bombkę zrobimy? Różową. <gasps> Ojej, teraz to już się popsikałam cała tym. Ale teraz to już jestem różowa chyba, ale obrusik jest różowy. Dać bombkę. Po prostu narysować kółko i to będzie bombka na bombce. Żebym się tylko tu nie ubrudziła tą farbką. Tak. Zobaczcie, można też w bardzo łatwy sposób narysować sobie bombki. Sznureczki już się nam skończyły. Co? O, jaki rumiany bałwanek.
Świetnie. <laughs> Pięknie.
Super. Ostatnia bombka i zabieramy się za strojenie choinek.